Dzień dobry, witam Was serdecznie z Centrum Opla Car Mat. Słuchajcie, taki temat szybki, wiadomy nie od wczoraj, ale także Wam to na szybko po chłopsku wytłumaczyć. Często pytacie, co, jak to jest z tymi silnikami PSA 1.2 PureTech. One są mniej więcej montowane w Crosslandach, w Grandlandach. Czy tego się bać? Wiadomo, o co tutaj chodzi, pasek mokry i tak dalej. Są tutaj pewne anomalia w tych silnikach, które powodują to, że się ludzie tych silników boją. No to prosta rzecz, co trzeba zrobić? Kupujecie taki samochód, bez względu na to, co mówi sprzedający, właściciel, czy co tam było wpisywane, robione, należy po prostu wymienić kompletny rozrząd na nowy, kompletny rozrząd na nowy, zrzucić wszystko, wyczyścić smoka, poczyścić pompę z tego całego dziadostwa, które się zbiera z łuszczącego się paska oleju i później stosować się do częstszych, bardzo częstych interwałów olejowych, czyli częstych. Co to są częste? Nie takie jak zaleca producent, czy jak Wam się wydaje, tylko to jest maksymalnie do 10 tysięcy, a najlepiej około 7-8 tysięcy, używając oleju. Jeszcze jest taka jedna sytuacja, w zależności od silnika, to akurat macie Crossa 220, on ma normę na przykład 0W30 przykładowo. Tutaj teraz podejdziemy sobie do Grandlanda, który jest 2022 rok i u niego ta norma to jest, zobaczcie, 0W20. Taką ma normę, przepraszam, Grandland z 2022 roku i taką normę olejową musicie stosować, oczywiście lejąc olej. Nie będę Wam tłumaczył i wchodził w dyskusję, co to znaczy olej, tylko macie lać olej, made by olej i producent, a nie jakieś tam marketowe, słuchajcie, rzeczy. Jeszcze z Wami podejdę jeszcze z Wami, cześć w ogóle, do innego Crosslanda, troszeczkę starsze auto, 2.18. Sytuacja jest tutaj taka sama, a mianowicie też jest zalecane to samo, czyli to jest jeden ze starszych, tak, czyli już sześcioletni samochód. Tak samo, rozrząd, komplet, wszystko, ściąganie dołu, czyszczenie wszystkiego, ale ten z 18 roku ma jeździć na 5W30. I tak jest zapisane, one mają tak zmienione te normy silnikowe, nie wiem dlaczego, nie pytajcie mnie o to. Jedne mają 5,30, drugi ma 0,30, trzeci ma 0,20. I taka norma, jaka jest podana, na taki samochód ma jeździć. Nie pytajcie mnie o duże przebiegi tych samochodów, jak to się będzie miało <clears throat> przy przebiegach rzędu 150-200 tysięcy, to się wtedy okaże, czy one w ogóle dożyją. Ale jeżeli się będziecie do tego stosowali i od razu zrobicie patent z wymianą rozrządu i czyszczeniem smoka, pomp, wszystkiego, usuwanie tego nagaru, to później jest wszystko spoko. Nic się z tym silnikiem nie będzie działało, jest bardzo ekonomiczny, bardzo fajnie spala, czy w manualu, czy czy w automacie. Także wcale to nie jest takie złe, tylko trzeba to zauważyć. I tak mówię, pamiętajcie o częstych interwałach wymian oleju. Częstych. Producenci i różne serwisy zalecają, jak wiemy, longi. Na longu to nawet silnik 1.4 starego typu czy 1.6 jeszcze paskowy bez doładowania nie nadaje się, bo jeżeli ktoś wymienia co 20-30 tysięcy olej, no to sobie jak ten silnik ma jeździć, tak? Takie interwały zalecane, normalne to jest 10, góra, góra, powtarzam, 15, bo na przykład dużo jeździcie, ale to czasowo jest bardzo szybko, a przy takich silnikach te interwały niech będą szybsze, 7-8 tysięcy po oczywiście wymianie tego całego rozrządu, po zrobieniu tej całej procedury czyszczenia tego wszystkiego z tych utleniających się szczątków paska, tak to nazwijmy. Niby poliftowe, niby później już po 22 są poprawione. No to widzieliście Grandlanda. Widzieliście Grandlanda jest 2022, tak samo ma wymieniony rozrząd, to samo jest zrobione. Oczywiście tam były zdawkowe ilości tego wszystkiego. On też ma bardzo mało przejechane, tam 20 parę, przepraszam, tysięcy, ale mimo wszystko coś tam jednak było, tak? Także bez znaczenia jakiego rocznika kupicie samochód, silnikiem 1.2, PSA, czyli ten PureTech słynny, czy to jest 110, czy to jest 130, macie wykonać te czynności. Jeżeli je wykonacie w sposób prawidłowy, wszystkie, nie będzie się tu nic działo. Mamy już takiego jednego gagatka, który już jeździ. Testujemy sobie, już ma 150 tysięcy przejechane. Oczywiście już miał kilka wymian tego rozrządu, tak, bo to są częstsze interwały i nic mu nie jest, i nic mu nie jest, nie? Także słuchajcie, tak to wygląda. Na szybko, na krótko. Pozdrawiam z CarMat Centrum Opla i dziękuję Wam za kolejny odcinek. Hej!